Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Chciałem Was zachęcić do popatrzenia nieco szerzej na fizykę, a w szczególności na interdyscyplinarne zastosowania fizyki, zwłaszcza fizyki układów złożonych, i zachęcić do studiowania w ramach kierunku fizyka właśnie, właśnie takich, do studiowania takich interdyscyplinarnych zastosowań. Już zaraz weźmiemy tutaj na całą stronę, damy tą prezentację. Mój mini wykład zatytułowałem Prosta fizyka złożonych układów poza fizyką. I zacznę może trochę nietypowo od zdjęcia, które przedstawia jeden z chyba z najbardziej znanych w finansach budynków na świecie. To jest budynek giełdy papierów wartościowych w Nowym Jorku przy Wall Street. Oczywiście bez względu na to, czy giełda jest duża, czy mała, wszyscy inwestorzy i maklerzy, mając do czynienia z ogromną ilością danych, które spływają, zastanawiają się, co z tym zrobić, jak one się zachowują, jakie są związki między tymi danymi, jaka jest przyszłość notowań. No, przyprawia to wielu o ból głowy. Pytanie, dlaczego ten układ finansowy, tak to nazwałem, czyli zbiór tych danych, które w tak dużej ilości teraz są notowane, a dzięki komputerom możemy je przerabiać, jest interesujący dla fizyki. Otóż jest on interesujący dla fizyki ze względu na dwie podstawowe własności. Mianowicie pierwszą jest własność skalowania w tych danych, a druga to własność grubych ogonów w rozkładach. Te dwie cechy są charakterystyczne dla układu, który w fizyce nazywa się układem złożonym, po angielsku complex system. I układy złożone znalazły się w centrum zainteresowań fizyki już dosyć dawno, ale tak naprawdę dopiero dzięki rozwojowi komputerów mniej więcej od dwudziestu lat są intensywnie badane. Na czym polega samopodobny charakter dynamiki na giełdzie papierów wartościowych, czyli to skalowanie? Otóż tutaj mamy dwa wykresy pokazujące ewolucję indeksu niemieckiej giełdy, indeksu DAX-a. Przy czym pierwszy z nich po lewej stronie pokazuje tą ewolucję w krótkim oknie czasowym trzech godzin, a po prawej stronie mamy ewolucję pokazaną w jednym roku. Gdybyście nie wiedzieli, co znajduje się na osi X w jednym i w drugim przypadku, czyli że tutaj mamy do czynienia z, ze skalą minutową, a w prawym, na prawym wykresie ze skalą dzienną, to nie potrafilibyście powiedzieć, czy taki rodzaj danych został zdjęty, że tak powiem, właśnie z danych dziennych, czy z danych minutowych. Na tym polega właśnie brak skali w takim układzie. Oczywiście zajmujemy się przede wszystkim zwrotami, które tutaj są zdefiniowane, a więc jest to przyrost ceny. Oczywiście on może być ujemny, jeżeli cena spada w stosunku do poprzedniej ceny. Te zwroty mają bardzo charakterystyczne rozkłady statystyczne. Otóż yy, przypomnę, że w, takim, w takich rozkładach statystycznych yy, główną rolę odgrywa średnia i odgrywa tak zwana wariancja, która jest odchyleniem od tej średniej i tutaj mamy te wzory podane, ale może nie jest to takie istotne. Istotniejsze jest to, że w wielu zjawiskach, nie tylko fizycznych, ale zjawiskach i poza fizyką, funkcjonuje rozkład normalny. Wszyscy się do tego rozkładu modlimy i uważamy, że to jest jeden z najwspanialszych rozkładów statystycznych, jakie istnieją. Rozkład normalny mówi, prawda, o tym, że prawdopodobieństwo znalezienia jakichś wartości statystycznych w pobliżu średniej jest wysokie, natomiast jeżeli się od tej średniej oddalamy, to jest coraz niższe, ale kształt tego wykresu jest ściśle zadany pewną krzywą, pewnym równaniem zwanym właśnie tutaj rozkładem Gaussa, czy też wzorem Gaussa. Pytanie, czy na giełdzie papierów wartościowych rzeczywiście mamy takie rozkłady. Otóż w rozkładzie normalnym występuje tak zwana reguła trzy sigma, która mówi, że prawie siedemdziesiąt procent populacji zmieści się w przedziale średnia minus plus właśnie to odchylenie standardowe. Czyli wracając do poprzedniego wykresu, sześćdziesiąt osiem procent to jest taki oto zakres zmiennych. Ponad dziewięćdziesiąt pięć procent zmieści się już w przedziale dwa sigma odległe od tej średniej, a prawie sto, ale bez trzech dziesiątych procent zmieści się w przedziale trzy sigma. Czy giełda papierów wartościowych tak się zachowuje? Niestety nie. Prawdopodobieństwo tego, że dostaniemy zwrot większy od jakiejś wartości x, zachowuje się w sposób potęgowy, gdzie wykładnik tej potęgi jest w przybliżeniu równy trzy. To oznacza, że tak naprawdę występuje tutaj bardzo duże prawdopodobieństwo zdarzeń rzadkich, znacznie większe niż to, które mamy rejestrowane na, na rozkładzie normalnym. Gdyby, proszę Państwa, rozkład normalny poprawnie opisywał rozkład zwrotów na rynku finansowym, to na duży krach finansowy, taki jaki się wydarzył na przykład w roku dwudziestym dziewiątym w zeszłym wieku, powinniśmy czekać mniej więcej dziesięć tysięcy lat. A przecież tych krachów było już sporo oprócz roku dwudziestego dziewiątego. Tu w skali logarytmicznej pokazana jest związek pomiędzy rzeczywistymi rozkładami. To są właśnie te krzywe, które są ciągłą linią rysowane, a, a rozkładem normalnym, który ze względu na to, że skala jest logarytmiczna, przyjął rolę, przyjął kształt paraboli. Okazuje się, że te grube ogony, a więc te odstępstwa, są charakterystyczne dla każdego rodzaju rynku papierów wartościowych i dla każdego indeksu. Tutaj mamy kilka przykładów z różnych stron świata, w różnych okresach notowane. Tutaj nawet nasza złotówka w stosunku do dolara amerykańskiego też wykazuje takie grube zwroty, a dolar i euro też te grube zwroty mają. Wszystko to charakterystyczne jest, jak powiedziałem, dla układu złożonego. Czym jest układ złożony? Układ złożony ma nieskończenie wiele oddziałujących elementów, wykazuje krótkozasięgowe korelacje przy, yy, długozasięgowe korelacje, przepraszam, przy krótkozasięgowych oddziaływaniach. To znaczy, że nie musi yy, jeden obiekt w ramach tego nieskończonego układu oddziaływać z innym, który jest bardzo daleko, ale i tak wie o tym obiekcie, który tam się znajduje, mimo że bezpośrednio oddziaływuje tylko z najbliższymi sąsiadami. W takich układach występują bardzo ciekawe zjawiska fizyczne, mianowicie hierarchiczna organizacja, kolektywne współdziałanie. Występuje możliwość przejść fazowych. To te przejścia fazowe, które w rzeczywistości obserwujemy, są właśnie wynikiem złożoności układu, jaki, z jakim mamy do czynienia. W układzie tym również mamy potęgowy charakter związków między wielkościami i co ważne, nie da się takiego układu opisać przez rozłożenie go na części proste, bo każdy podukład jest tak samo skomplikowany jak, jak układ wyjściowy. To oznacza, że badając układy złożone musimy zrezygnować z powszechnej, niestety, w nauce jeszcze do dzisiaj filozofii redukcjonizmu, czyli stanowiska, które mówi, że możliwe i właściwe wyjaśnienie i opis własności złożonego układu jest możliwy Tylko przez rozłożenie tego układu na części prostsze, zbadanie, jak zachowują się części proste, a w takim razie cały układ duży będzie się zachowywał jako jakby suma zachowań tych części prostych. W zamian za tą filozofię musimy podstawić zupełnie inny sposób myślenia o rzeczywistości, zwany emergentyzmem, a mianowicie, że własności zjawisk nie mogą być w układach złożonych wywiedzione na podstawie znajomości cech ich składników. Pojawiają się bowiem nowe cechy i właściwości na wyższych poziomach organizacji systemu. No, duży jest bardzo związek układów złożonych z fraktalami. Nie mam czasu, żeby o tym powiedzieć dokładnie, ale tak w bardzo, bardzo dużym przybliżeniu możemy sobie wyobrazić, że jeżeli układ złożony jest dynamicznie rozwijającym się systemem samopodobnym, czyli takim, że każda jego część najmniejsza jest podobna do całości, no to jest tutaj duży związek z fraktalami, bo fraktal jest też obiektem samopodobnym. Fraktale rozpoczął badać Mandelbrot w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku, właściwie przez przypadek, dzięki komputerowym badaniom, jakie już wtedy w pięćdziesiątym siódmym roku miał możliwość przeprowadzać. Czym jest fraktal? Otóż fraktal jest strukturą nieskończenie złożoną, który, którego nie da się opisać w języku tradycyjnej geometrii euklidesowej. Ma przez to niegeometryczny i naturalny wygląd. Nie wiem, czy to Was uspokoi, czy może zaciekawi, ale zdecydowana większość obiektów, które obserwujemy we wszechświecie i wokół nas, nie to, to są, nie są obiekty geometryczne, to są właśnie fraktale. To są obiekty, których nie da się opisać przy pomocy pojęć geometrii euklidesowej, gdzie podstawowym pojęciem jest prosta, yy, odcinek, yy, kawałek okręgu, koło, koło i tak dalej, i tak dalej. Yy, Fraktale mają też nietrywialną strukturę w każdej skali, bo powiększony czy też pomniejszony będzie podobny do całości i wcale nie mniej złożony od wyjściowego obiektu. A przy tym, co jest bardzo ważne, wcale nie jest tak skomplikowana rekurencyjna definicja budowy obiektu fraktalnego. Ta definicja wcale nie musi być trudna, ona może być nawet całkiem prosta, ale ma charakter nieliniowy. Czym jest nieliniowość? Zaraz o tym powiem. Tutaj mamy przykład takiego najbardziej znanego fraktala, czyli zbioru Mandelbrota. Jak się odpowiednią część wytnie, powiększy, to wtedy dostajemy coś, co jest podobne do wyjściowego obiektu. Fraktali oczywiście jest bardzo dużo. Tutaj mamy inny zbiór, zbiór Julii.
Tutaj zbiór Julii w trzech wymiarach. Czy fraktale występują w, w rzeczywistości? Oczywiście tak, już odpowiedziałem na to pytanie. Występują, ponieważ nieliniowe procesy zachodzące w przyrodzie, w układach o skończonej objętości i w skończonym czasie powodują, wymuszają właściwie powstawanie takich samopodobnych fraktalnych struktur. Te struktury fraktalne są znacznie częściej spotykane niż oparte na geometrii euklidesowej i niestety, jak już wspomniałem o tym, geometria euklidesowa daje bardzo uproszczony i przybliżony obraz rzeczywistości, który został tak naprawdę stworzony przez człowieka jeszcze w głębokiej starożytności. Tutaj mamy symulacje komputerowe, o symulacjach też była mowa. Otóż przy pomocy tych prostych algorytmów fraktalnych możemy budować fraktale. To są to, co teraz y, widzimy, to są wszystko sztuczne obrazki, które zostały wysymulowane y, przy pomocy komputera, a jakże y, one przy, nam pokazują rzeczywiste chmury czy rzeczywiste góry, które są fraktalami. Tu mamy obrazek fiordów, to jest rzeczywiste zdjęcie w Norwegii. Te fiordy też mają strukturę fraktalną ze względu na to, że odnoga takiego fiordu jest podobna do całości. Również i galaktyki też są fraktalne, nie mówiąc już o tym, że na stole czasem zdarza się nam zjeść brokuły, która też fraktalny ma wygląd. Trawy są fraktalami, paprocie, drzewa. Wszędzie tam mamy do czynienia ze zjawiskiem nieliniowości. To jest fajna sprawa. Fajna, jednocześnie trochę trudna. Na czym polega nieliniowość? No nieliniowość polega na tym, że jeżeli mamy funkcję od sumy dwóch zmiennych, to nie jest to suma funkcji od tych zmiennych. Jeżeli zmienną przemnożymy przez jakąś liczbę, to to nie będzie ta liczba razy funkcja od tej zmiennej, co prowadzi od razu do takiego niepokojącego trochę wyniku, mianowicie, że jeżeli przesuniemy sobie naszą zmienną o jakąś malutką wartość delta x, to to nie będzie to samo co f od x plus f od tej malutkiej wartości delta x. Czyli że mała zmiana przyczyny, powiedzmy, że delta x jest małe, może wywołać ogromną zmianę w skutku, no bo to nie jest jedno drugiemu równe. To oznacza pewien indeterminizm przewidywań i y, typowe równania ewolucyjne mogą zawieść. W jakim sensie? Ano w takim, że nie wystarczy znać regułę przepowiadania przyszłości, ponieważ i tak na ogół nie możemy z niej w pełni skorzystać, ponieważ praktyczne efekty tej reguły są dla nas zupełnie nie do poznania.
Takim, takimi przykładami nieliniowych zjawisk zachodzących w układach złożonych, z którymi się spotykamy na co dzień oglądając prognozę pogody, są właśnie zjawiska meteorologiczne. To nie bez kozery nie jesteśmy w stanie przewidzieć pogody do przodu na dłużej niż na kilka dni z wystarczającą pewnością. No, tutaj powiem o jednej takiej też fajnej moim zdaniem sprawie, mianowicie ta nieokreśloność warunków początkowych w wielu, czy nawet w większości, nawet zjawiskach klasycznych prowadzi do ich stochastycznego, a więc przypadkowego charakteru. Ponieważ mój czas się trochę kończy, to ja niestety będę musiał przerzucić parę transparencji, żeby przejść w końcu do rachunku na giełdzie papierów wartościowych. W tych te nieliniowe zjawiska zachodzące w układach złożonych powodują tak zwane procesy emergentne, czyli procesy, które się jakby wynurzają bez naszej woli czy możliwości przewidzenia. To są zjawiska nieredukowalne, których nie można wytłumaczyć, redukując układ na mniejsze podukłady. Można natomiast te procesy emergentne łatwo zauważyć w bardzo wielu dziedzinach poza fizyką. Podając tylko przykład biologii, genetyki, ekonomii, socjologii. Są one wynikiem często samoorganiza- samoorganizacji systemu i są przez to, że mają fizyczne podłoże, przedmiotem obecnie intensywnych badań w fizyce. Przykładem takich zjawisk emergentnych są od fizyki zmiany stanu skupienia ciał, zmiany własności przewodzenia, ale również lawiny, fale na morzu, wzrosty kryształów, prądy morskie, wszystkie zjawiska ciekawe meteorologiczne, jak huragany, tornada, wreszcie krachy na giełdzie, czy to, że myślimy i mamy świadomość. Otóż świadomość też jest, proszę Państwa, zjawiskiem emergentnym. E, najprostszym przykładem inteligencji jest inteligencja, którą ma kopiec piasku. Kopiec piasku, który będziemy chcieli usypać, nigdy nie przekroczy nam kąta nachylenia trzydziestu czterech stopni. Skąd on to wie? To jest też zjawisko emergentne. Fale, które obserwujemy na piasku, na plaży, to jest też proces emergentny, który pojawia się w układzie złożonym. Formacje ptaków, formacje ryb, no i tak jak wspomniałem już, to co się dzieje w naszym mózgu, który jest układem złożonym, jest też procesem, to są też procesy emergentne, procesy myślenia.
Mamy tutaj do czynienia z przesyłaniem informacji na stosunkowo odległą, na, na stosunkowo duże odległości, bo to są odległości rzędu kilkunastu centymetrów, ale oddziaływania neuronów występują tylko w bardzo małym obszarze. Jeden neuron łączy się zazwyczaj z siedmiu tysiącami innych neuronów, podczas gdy wszystkich połączeń w mózgu to jest dziesięć do potęgi piętnastej, a wszystkich neuronów mamy dziesięć do jedenastej. Co ciekawe, w procesie ewolucji człowieka mózg wcale się nie zwiększał. Pojemność mózgu wcale się nie zwiększała, wręcz odwrotnie, zmniejszała się, co oznacza, że w układzie złożonym musiało nastąpić większe skomplikowanie połączeń. I to dzięki temu my dzisiaj myślimy, nie tak jak nasi przodkowie. No i na koniec giełda papierów wartościowych. Proszę zobaczyć, że zwroty na giełdzie papierów wartościowych układają się w bardzo charakterystyczny sposób. Duże zwroty zlepiają się. Mówimy, że występuje tutaj tak zwana klasteryzacja tych zwrotów. Gdybyśmy zasymulowali prosty tak zwany ruch Browna, w którym przyrosty takiego sygnału są zupełnie losowe, takiego efektu nie byłoby. Żeby nie przedłużać, powiem tylko tyle, że pewne charakterystyki układów złożonych, które znamy z fizyki, można z powodzeniem zastosować jako bardzo ogólne, opisujące ewolucję wielkości w układach złożonych. Prowadzi to do tak zwanych oscylacji log-periodycznych. Tutaj mamy przykład takich oscylacji, zależności wielkości od czasu. Różni się to od zwykłego kosinusa czy sinusa funkcji trygonometrycznej tym, że argument nie występuje pod kosinusem pomnożony przez częstość kołową, ale występuje pod logarytmem. Tu, że tu jest logarytm naturalny, to nie ma większego znaczenia. Może mógłby to być również znany ze szkoły jakiś inny logarytm. W oparciu o takie mechanizmy możemy modelować wzrost, a właściwie zmianę ceny na rynku papierów wartościowych. Jak wygląda taka log-periodyczna oscylacja? No to nie jest, jak widać, normalny sinus, tylko to jest taki sinus dziwny, quasi-sinus, którego, w którym odległości pomiędzy poszczególnymi kolejnymi fazami maleją. I to maleją według ściśle określonego wzorca, a więc Kolejna odległość do poprzedzającej jest stałą, stałą liczbą. Jeżeli zastosujemy to do realnych danych, które mamy na giełdach papierów wartościowych, to jesteśmy w stanie przewidzieć moment krachu. A więc coś, co wydawało się do tej pory czarną magią. Tak to nastąpiło chociażby w roku dwa tysiące pierwszym, kiedy nastąpił krach na rynku światowym. Tutaj mamy pokazany indeks Standard i Poor's pięćset, który jest charakterystyczny dla giełdy amerykańskiej. Tutaj mamy podobne zjawiska, które wystąpiły na rynku złota w okolicy w latach osiemdziesiątych. I również jesteśmy w stanie przewidzieć niebezpieczeństwa związane w ogóle ze światową koniunkturą gospodarczą. Tu jest bardzo ciekawy wykres stworzony już wiele lat temu, praktycznie na początku dwudziestego wieku, który pokazywał, że z, dzięki temu, iż rynek zachowuje się właśnie, poprze-, właśnie tak jak te oscylacje logperiodyczne, to okolice roku dwa tysiące dwudziestego piątego doprowadzą do takiej sytuacji, gdzie te oscylacje będą tak częste albo odległości pomiędzy poszczególnymi pikami będą tak małe, że dojdziemy do osobliwości. Do podobnej <laughs> osobliwości, no, w każdym razie podobnego typu osobliwości z matematycznego punktu widzenia, jakie są w czarnej dziurze. To grozi jakąś straszną eksplozją, krachem gospodarczym światowym. Przewidujemy w związku z tym, że właśnie w okolicach dwa tysiące dwudziestego piątego roku taki światowy krach może nastąpić. Oczywiście można powiedzieć tak, dobrze, ale ten układ nie jest układem izolowanym. I to prawda. I, i przez to właśnie, że on nie jest izolowany, różne zewnętrzne wpływy mogą zakłócić tą niby prostą analityczną e, prawidłowość. Krótko mówiąc, przez to właśnie, że nie dysponujemy e, możliwością wyizolowania tego układu, układu, no to w perspektywie tych kilku następnych lat możemy postawić znak zapytania, czy na pewno się to wydarzy. Chciałbym, żebyśmy zapamiętali kilka wniosków z tej prezentacji. Otóż przede wszystkim za pozornie odległymi strukturami poznawczymi kryją się bardzo podobne kody ilościowego opisu i jakościowego zrozumienia. O tym była mowa już dzisiaj też na poprzednich prelekcjach. Obojętnie, czy to jest astronomia, czy to jest modelowanie, modelowanie, które pan profesor Matyka przedstawiał, czy to są zjawiska związane z fizyką, czy z biologią.
Wszędzie występują bardzo podobne algorytmy. Algorytmy, które poznają właśnie fizycy. Przeważająca większość z tych kodów poznawczych oparta jest na metodach i prawach fizyki układów złożonych, które są wszechobecne w biologii, genetyce, ale również w socjologii, w psychologii, na giełdzie papierów wartościowych. Dlatego tak ważne i ciekawe jest moim zdaniem studiowanie fizyki, bo jeśli chcecie zrozumieć i odpowiedzieć na pytania jak i dlaczego, trzeba studiować fizykę. Zaczyna się ona zazwyczaj i najczęściej tam, gdzie w ogóle się jej nie spodziewamy. A w szczególności zapraszam na studiowanie, w jaki sposób fizyka układów złożonych pomaga zrozumieć nam zachowanie na rynkach finansowych, czyli na ekonofizykę, która jest specjalnością też prowadzoną na naszym Wydziale Fizyki i Astronomii.